Nawiązując do wczorajszego, jak śmialiśmy się, czy trafiliśmy w dobrą windę, to jak przyjechaliśmy, to trafiliśmy w zło. W sensie wsiedliśmy i byliśmy tak zmęczeni, że po prostu przycisnęliśmy miejsce, do którego chcemy jechać. I się okazało, że to jest tylko dla, wiecie, dla ludzi pracujących tutaj. Staff only. <laughs> I nas zatkało w windzie. I standardowy początek dnia, czyli kawusia albo i dwie. Dzisiaj tak, na początku dnia jestem sam. Jedni wolą pospać, wszystko zrozumiałe. A ja nie lubię tak długo spać. Jest 6:20 chyba, więc no, coś mi mniejsze. Jak widzicie, 6. godzina. Nie jest ich. Oni tu jeszcze sobie śpią, odpoczywają. Mamy poniedziałek. A ja gdzie idę? Nie wiem. <laughs> Idę przed siebie. Jak trafię na jakieś fajne miejsce, to wam pokażę. A potem sobie włączę po prostu lokalizację i wrócę do hotelu. A tak, gdzie mnie nogi zaniosą? O, piesek. Udało mi się otworzyć siłownię. Pan mówi, wyglądasz na kogoś, kto potrzebuje pompy. Mówi, że masz niedobór pompy w organizmie, także czas podpompować łapki. Zrobimy trochę łapek, co nie? A potem zobaczycie, co będzie potem, bo naprawdę zapowiada się kolejny fajny dzień. Ale najpierw troszeczkę łapek. Zaczniemy sobie od Triceratopsa. Opa! Myślę, że 3 serie będą wystarczające tutaj na to ćwiczenie. Także jeszcze trochę tu popędzimy, ale fajnie wchodzi, więc czemu nie? Okej. Czas na biceps. Jak to Arnold mówił, biceps.
Jak to również mówił Frank McGrath. I like this one, I'll have another. Czyli jeszcze na pewno z jedna, dwie serie wejdzie. Z suplinacją. Supinacją, wiem, wiem. Pomoc, bo ktoś łaskawie wstał sobie. Dzień dobry. Zrobiłem śniadanie do łóżka. Znaczy ja zrobiłem. All inclusive zrobiło, ja zaniosłem. Ale to jakiś wysiłek. I teraz sobie trochę pouginamy. Mamy taki wyciąg i uchwycik fajny, więc sobie poradzimy.
Często ludzie mówią, że bolą ich nadgarstki przy uginaniu. Zmieńcie chwyt na łamany. To jest bardzo proste. Często tutaj właśnie po prostu wiele osób nie ma tej mobilności i wystarczy zrobić tyle. Ok, będziemy robili sobie najpierw prostowanie nad głową, jako że nie mamy ławki, która ma zmienność kątów, to sobie się tak oparłem a potem w serii łączonej zrobimy sobie młotki. I to będzie ostatnie ćwiczenie, a właściwie seria łączona. Ok. Od razu wstajemy i młotki. Oburącz, jednorącz, jednorącz. I takie trzy. Nie zabij się. I będzie naprawdę cacy. I to już wszystko. Dzisiaj duża objętość, ale jak się nie ma zbyt dużych ciężarów, to się działa tak, jak się ma i się nie marudzi, bo nieoptymalny trening to taki, który się nie odbył. A tak szczerze to zawsze, zawsze można coś zrobić. Jeżeli coś robisz, to i tak jesteś do przodu. Znaleźć jakąś inną technikę, inne jakieś sposoby na ten mięsień, tak nie zawsze musi być tylko ciężar, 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 ciężar. Można znaleźć coś innego. Oczywiście, że ciężar jest super wyznacznikiem i bardzo łatwą tak naprawdę opcją na skumanie tego, czy progresujemy, ale również musimy wziąć pod uwagę to, że przerzucić z A do B, a działać daną partią tylko i wyłącznie, Zupełnie dwie inne rzeczy. I jedziemy teraz. Wybaczcie, że będzie trząsło, ale po prostu jedziemy po takiej trasie. Nie mam gimbusa ze sobą, nie wzięliśmy gimbusa, bo i tak w walizce było zajęte i byłoby ciężko to wszystko ogarnąć, także przepraszamy za małe błędy techniczne, za chwilę będą naprawione. A gdzie jedziemy? Gdzie?
Łaźnia turecka.
Łaźnia turecka, także będziemy masowani, będziemy
Hamam.
zmasowani. Będzie dobrze, ogólnie chill. A potem nie wiem, co będziemy robili, ale na pewno coś fajnego, także zobaczycie. Łapki dzisiaj zrobione. Co będzie potem robione, nie wiem, bo został dzisiaj jest poniedziałek, tak?
Tak.
Poniedziałek, wtorek, środa, także może coś się jeszcze pobawimy. Tak naprawdę nie wiem, nie będę wymyślał, nie będę rozkminiał. Teraz jestem skupiony na po prostu byciu zmasowanym. So here is the one who is showing us everything. To jest pani, która nam wszystko pokazuje, a teraz idziemy do groty solnej. Poznałem zastosowanie z groty solnej.
Groty solnej.
Jakie ona ma?
<laughs> Na górne drogi oddechowe, jak często ktoś ma zakażenie.
Widzicie? Widzicie?
Poddychać.
Ja wiem, że to nie jest nic, czego nie ma u nas, wiadomo, bo jest tego od... Ale no, po prostu opowiadam, co robimy.
I są lepiej przemyślane.
A i nie ubierajcie się jak ona, gdy idziecie do groty solnej. Miejcie jakiś taki strój, co zakrywa. A teraz czas na saunę parową. No to jest taka wycieczka, jakby wiecie, z punktu na punkt. Jakoś to jest ustalone, dobrze zrobione, mądrze. Chyba. Te małe to są pijawki. Tak? Dobrze mówię? Czy ogólnie jakieś rybki.
Jakieś rybki.
I te małe pluskwy, tak to nazwijmy, dziabają tak lekko. Wiadomo, od tego są, ale śmiesznie tak łaskocze. I czas na masaż, także oby było bardzo przyjemnie.
Jesteśmy po masażu, a kogo lepiej spytać o jakość masażu niż masażystę? W ogóle to się mówi masażysta czy masażystka?
Fizjoterapeuta.
Fizjoterapeuta. Bo wiesz, niektórzy mają na tym punkcie trochę...
Nie, ja nie mam.
No, chodzi mi o to, że Laura skończyła studia fizjoterapii magistralne.
Jednolite magister.
Tak, poziom magistra. Jest magistrem.
<laughs>
Jest magistrem, teraz robię osteopatię.
Osteopatię.
Zawsze mi się to myli. I co zauważyłaś co do masażu? Widać jakieś różnice w sensie moc za mocno, za lekko, za...
Tak po prostu chyba nie na jakość, a na ilość. Jakby przememłane te ciała, takie nie na zasadzie okej, tu coś czuję, to na tym popracuję, tylko dobra, zrobię 5 ruchów takich, 5 ruchów takich, mam odbębnione, idę dalej, tutaj stuknę, tutaj puknę, okej, ale jakby zero takiego wczuwania się w ciało.
Też mi się to wydaje, że tak... No też coś takiego chciałem powiedzieć, że to było takie, no i też oczywiście, o, pan jest kulturystą, czy coś tam, czy pan ćwiczy na siłowni i czy pan coś czuje?
Czy pan coś czuje?
I takie jakby walka właśnie.
Bo to też nie chodzi.
I tutaj pytanie do ciebie, czy, bo wielu fizjoterapeutów tak robi, czy fizjoterapia i ogólnie masaż powinny polegać na walce z klientem i z jego ciałem, szczególnie jeżeli chodzi o kulturystów, którzy to oglądają?
Nie. Moim zdaniem. Moim zdaniem nie, bo po pierwsze jakby i tak już treningowo macie układ nerwowy przemęczony, więc dlaczego ja terapią jeszcze bardziej mam zajeżdżać układ nerwowy? W terapii chodzi o to, żeby dać tkance ruch, czyli pomóc jej się odżywić. Ja nie potrzebuję wkładać w to nie wiadomo ile siły. Po pierwsze sobie szkodzę, bo moje stawy na tym cierpią, bo jeżeli muszę wbić w ciebie nie wiadomo jaką siłę, a po drugie tobie to nic nie da, bo zaczniesz mi się napinać, tkanka jeszcze bardziej nie chce współpracować i okej, jakby to też da efekt, ale uważam, że nie taki tak samo dobry, jak kiedy ja się wczuwam w twoje ciało i jakby współpracujemy.
No, także widzicie opinię od kogoś, kto się zna na tym o wiele lepiej ode mnie i Laura przyjmuje w Warszawie oraz w niedługo Białymstoku już na trochę dłużej, częściej, ale na razie Warszawa głównie. Także jakbyście chcieli, wiecie, że ja bym byle kogo nie polecił i to nie jest na zasadzie, że o, muszę tutaj wrzucić, bo nie, po prostu nie polecam nigdy byle kogo i każdy, kto zawsze poleciłem, jeżeli chodzi czy to o innego trenera, dietetyka z innej dyscypliny, zawsze był zadowolony. Jak na przykład, albo nie będę robił przykładów, jakbyście chcieli jakieś polecenie, to kogoś tam znam, o tak to powiem. No, ale chciałem, żebyście też poznali drugą stronę medalu, jak to wygląda. No i tak to było, tak trochę na szybko. Co mi się najbardziej podobało z tego wszystkiego, to chyba te pijawki, szczerze mówiąc. Śmieszne były te małe robactwa, tak podziałały, ale powiem wam, że tak czuję te stopy trochę, one u mnie wiadome. Od ilości chodzenia, przenoszenia, ćwiczenia są te stopy trochę wymęczone. Także No, tak to głównie wygląda, tak jakbyście chcieli. Laura, jak masz na Lady Wellness na Instagramie, bo zawsze, zawsze zapominam, zawsze, jeżeli chodzi o niki, to zapominam. Lady Wellness na Instagramie, jakbyście chcieli się umówić na terapię, to śmiało tam walcie i będzie git, będzie git, będzie jak trzeba. I nie tylko kulturyści, bo tak jak mówię, zajmuję się też osobami z innymi schorzeniami. I jeżeli czegoś nie wie, to jest na tyle mądra, że może powiedzieć, słuchajcie, nie wiem czegoś, albo się dowiem, albo polecę kogoś innego, bo nie ma wstydu czegoś nie wiedzieć. Tak samo ja. Ja nie znam się na sportach walki, więc nie biorę zawodników sportów walki. Dobrze, że mam barierkę, to jak coś barierki się podtrzymam.